Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na porcję histerycznego ględzenia. Tak. Witajcie w kolejnym odcinku opowieści o Rzymianach. To słuchowisko będzie w zasadzie dokończeniem poprzedniej części, czyli kryzysu Republiki Rzymskiej, ale również jednocześnie opowieścią o początkach Cesarstwa Rzymskiego. Czyli wróćmy do sytuacji, na której skończyliśmy. Rozgorzała nam pierwsza, druga, przepraszam już, wojna domowa pomiędzy Juliuszem Cezarem a Gnejuszem Pompejuszem. Cezar, maszerujący ze swoją świetną armią, bardzo doświadczoną armią z Galii, przekracza Rubikon i atakuje Pompejusza. Najlepszą obroną jest atak, prawda? Cezar to doskonale wie. Armia Pompejusza na prędce zebrana no, nie może się równać z tą armią, którą przyprowadził z Galii Cezar, armią doświadczonych w boju weteranów. Konsekwencje dla Pompejusza, no niestety tragiczne. Przegrana przez niego bitwa pod Farsalos w czterdziestym ósmym roku przed naszą erą w zasadzie ustawia całą już tą wojnę i dalszy ten konflikt. Przegrany Pompejusz ucieka do Egiptu, gdzie ścigany przez Cezara zostanie zabity. Nie przez Cezara, nie przez Rzymian, a przez Egipcjan. Przez ludzi Ptolemeusza, ówczesnego króla Egiptu, to jeszcze nie jest Kleopatra. W wyniku właśnie pojawienia się Cezara w Egipcie w pościgu za Pompejuszem dojdzie tam do władzy siostra Ptolemeusza, czyli Kleopatra. Oczywiście na kanwie tego bardzo literackiego i filmowego romansu, jaki między tą parą zaistnieje. Czyli przebywający w Egipcie Cezar otrzymuje od Pompejusz, od Ptolemeusza w prezencie głowę, ściętą głowę swojego przeciwnika Pompejusza. Egipcjanie robią to oczywiście po to, żeby przypodobać się Cezarowi. Oni wyczuwają to, kto tą wojnę wygra. Wyczuwają, kto będzie właściwym władcą, kto będzie rozdawał karty w państwie rzymskim. No a z tym państwem trzeba się już bardzo mocno liczyć. Czyli by przypodobać się nowemu władcy państwa rzymskiego, mordują zdradziecko Pompejusza, który u nich szukał schronienia. Jednocześnie w pałacu Cezara w Egipcie, gdzie przebywał, z garstką żołnierzy, według tradycji, prawda, w dywanie, zawinięta w dywan, przyniesiona przez swoich ludzi, pojawia się Kleopatra, przemycona w tym dywanie.
Przekonuje Cezara, że jej brat Ptolemeusz, zresztą młody chłopak, nastaje na jej życie, chce ją zamordować. Przekonuje go do tego, by Cezar wsparł ją w konflikcie z bratem o tron. Nawiązuje się oczywiście taki bardzo właśnie romantyczny, filmowy tam, prawda, romans. No i na kanwie tego wszystkiego Kleopatra dochodzi do władzy. Cezar wraca, rozprawia się jeszcze ze zwolennikami Pompejusza, no bo samego Pompejusza już nie ma. Takiej równej postaci, która mogłaby go zastąpić w tym pompejańskim obozie, również nie ma. Jeszcze będą jeszcze walki tej wojny domowej trwały nadal w Hiszpanii, w Afryce. Natomiast w wyniku takiej kolejnej dużej bitwy pod Mundą w Hiszpanii zostaną rozbici ci zwolennicy Pompejusza i w zasadzie w roku czterdziestym czwartym Juliusz Cezar jest sam na arenie politycznej w Rzymie, obejmuje pełnię władzy. Jako kto, byśmy zapytali, nie? A no właśnie, znowu wzorem Sulli korzysta z tej furtki, którą zostawia prawo rzymskie i mianuje się dyktatorem. Dokładnie tak samo jak przed wielu, wielu laty Sulla. Tylko że teraz Cezar mianuje się tym dyktatorem dożywotnio, czyli uznając, że znowu ten okres zagrożenia państwa rzymskiego będzie trwał w zasadzie do końca życia Juliusza Cezara. Nie miał, nie ma to związku oczywiście z życiem Juliusza Cezara, dla Juliusza Cezara, prawda? Czyli to nie jest taka motywacja, że dopóki ja będę żył, to wy będziecie w niebezpieczeństwie. Nie, nie, nie. To ja muszę właśnie dożywotnio być tym dyktatorem, żeby was wszystkich bronić przed różnymi zagrożeniami, które z pewnością się pojawią. No i tu rok czterdziesty czwarty to jest jednocześnie ostatni rok życia Juliusza Cezara. piętnastego marca czterdziestego czwartego roku przed Chrystusem, w ten pamiętne idy marcowe. Nie? Pamiętajcie, tutaj, tutaj mamy w kalendarzu, w kalendarzu rzymskim Rzymianie wyróżniają tylko trzy dni. Nazywają tylko trzy dni. Idy, nony i kalendy, prawda? I wszystkie inne dni miesiąca są określane, że to jest któryś dzień przed idami, albo po idach, lub przed kalendami, albo po kalendach, lub przed nonami, lub po nonach. Dosyć bardzo skomplikowany, dosyć skomplikowana terminologia, ale troszeczkę wyjaśnia, dlaczego w ogóle używamy tego sławetnego powiedzenia idy marcowe. Jest to po prostu określenie dnia miesiąca. Nie? piętnasty dzień każdego miesiąca to były idy. Stąd idy marcowe i śmierć Juliusza Cezara. Śmierć w wyniku spisku, na którego czele stoi Brutus. Brutus, czyli zaufany człowiek Cezara, Usynowiony w pewnym momencie, ponieważ pamiętajcie, tu Rzymianie na masową skalę wprowadzili system adopcyjny, raczej z powodów prawnych, spadkowych i tak dalej, nie? Bynajmniej Brutus należy do tego obozu Cezara, jednakże staje na czele spisku, spisku ludzi, którzy pragną bronić republiki, pragną usunąć z życia, z życia politycznego, ale też i fizycznie największe zagrożenie ich zdaniem dla republiki, czyli właśnie Juliusza Cezara. W wyniku spisku Juliusz Cezar zostaje zamordowany. Zadźgali go, po prostu zadźgali go i tyle. Natomiast oczywiście, że spiskowcy nie zdawali sobie do końca sprawy, że to, no owszem, w samym Cezarze może i tkwi zagrożenie dla republiki, ale zabicie Cezara niczego nie zmienia. Ustrój Republiki Rzymskiej, system, w którym oni wtedy tkwili, spowoduje bardzo szybko powstanie kolejnego takiego Juliusza Cezara, czy tam Pompejusza, czy Sulli, prawda, kolejnego, kolejnego człowieka, który będzie sięgał po władzę, czyli nie, wyelim- nie eliminowali oni przyczyny tego zagrożenia, wyeliminowali pewien skutek. No jak wiecie, no, eliminacja skutków nigdy nie jest radzeniem sobie z problemem w sposób długotrwały. Trzeba wyeliminować przyczynę. No tej oni nie dostrzegali. Bynajmniej po śmierci Cezara mamy taki króciutki okres chaosu. Nikt nie wie, co będzie, ponieważ ci, którzy go zamordowali, bezpośrednio po władzę nie sięgnęli. Senat jest już do tego w zasadzie niezdolny, to taka trochę banda staruszków, która przekupywana przez tyle, tyle lat jest już w zasadzie pozbawiona możliwości samodzielnego działania. Urzędnicy, którzy wcześniej siedzieli w kieszeni Cezara, też nie za bardzo wiedzą teraz, co mają robić. I mamy taki króciutki okres chaosu, kiedy to w zasadzie nie wiadomo, w którą stronę teraz dalej ta historia Rzymu się potoczy. Spadkobierców Cezara mamy, bezpośrednich spadkobierców Cezara mamy dwóch. Jeden to wódz jego armii, Marek, jeden, jeden z wodzów jego armii, Marek Antoniusz, a drugi to młodziutki Gajusz Oktawiusz, czyli w skrócie Oktawian. Jest on wnukiem siostry Cezara, również w wyniku testamentu usynowiony, młodziutki chłopak, który bardzo energicznie chce zająć miejsce Juliusza Cezara. Gromadzi majątek, w zasadzie wydając cały swój majątek, udaje mu się utrzymać w posłuchu legiony, część legionów Cezara, bo jak się domyślacie, to teraz znowu wojsko zadecyduje o tym, kto i w jaki sposób będzie Rzymem rządził. Te zwycięskie legiony Cezara, o nie idzie teraz największa stawka, ponieważ kto przejmie kontrolę nad żołnierzami Juliusza Cezara, byłymi żołnierzami Juliusza Cezara, ten prawdopodobnie będzie rządził Rzymem.
No, pełnej kontroli żaden z dwóch nowych kandydatów nie przejmuje. Marek Antoniusz i Oktawiusz występują w sumie razem, jako tacy epigoni spadkobiercy Cezara i głoszą chęć rozprawienia się z ludźmi, którzy Cezara zamordowali. Oczywiście póki mają wspólnego wroga, będą działać razem. Kiedy tego wroga wreszcie pokonają, rzucą sobie się do gardeł. Nie? Tak to w historii praktycznie było zawsze. No i kiedy dochodzi faktycznie do pokonania tego, tych przeciwników Cezara, którzy zbiorą jeszcze armię, stawią jeszcze raz opór tym epigonom Cezara, kiedy zostaną rozgromieni, kiedy zostaną wymordowani, można powiedzieć, ta dwójka nowych władców, czyli Marek Aureliusz, e, przepraszam, Marek e, Antoniusz i, i Oktawian, zawiążą tak zwany drugi triumwirat. No, jak wiadomo, do triumwiratu potrzeba trzech, wobec tego dobiorą sobie niejakiego Lepidusa, bardzo bogatego człowieka, wpływowego polityka i razem w trójkę postanowią znowu rządzić państwem rzymskim. Lepidus bardzo szybko jakby stanie się stronnikiem Oktawiusza, w zasadzie straci swoją pozycję na rzecz Oktawiusza i ten triumwirat w zasadzie od samego początku, który był fikcją, no od tam powiedzmy czterdziestego drugiego, czterdziestego pierwszego roku stanie się już taką faktyczną fikcją, czyli i władców będzie tak de facto dwóch. I oni między sobą podzielą państwo rzymskie. Oktawian ma rządzić w Italii i w szeroko pojętym Zachodzie, czyli w zachodnim basenie Morza Śródziemnego, natomiast Antoniusz ma rządzić na wschodzie, w tych, w tych zdobyczach, imperialnych zdobyczach na wschodzie. Tam też Antoniusz zetknie się znowu z królową Egiptu, przebiegłą, bardzo mądrą, niesamowicie sprytną kobietą, jaką jest Kleopatra. I znowu mamy romans. Znowu mamy bardzo fascynujący i ciekawy romans, tym razem między królową Egiptu Kleopatrą a Markiem Antoniuszem. Na ile ten romans jest kalkulacją polityczną Kleopatry, na ile faktycznym, no to trzeba chyba zostawić i, i gdzieś tam gdzieś tam nad tego może tak bardzo nie roztrząsać. No jakby dla historii, dla polityki ważne są pewne wydarzenia, które miały miejsce później. Natomiast no, czy oni się faktycznie kochali, czy to było z wyrachowania, no tu historycy cały czas dyskutują. Mieli dzieci, Zresztą Kleopatra podkreślała bardzo mocno wiele razy, że jest uczuciowo z Antoniuszem związana. No, jakby koniec ich małżeństwa również by sugerował, że gdzieś tam byli emocjonalnie bardzo mocno ze sobą związani. Być może na początku było to jakieś wyrachowanie, potem miłość się przerodziła. Miłość prostego żołnierza, w sumie prostego wodza, zwykłego żołnierza do bardzo przebiegłej i mądrej królowej Egiptu Kleopatry i być może, że wzajem-, ze wzajemnością. Musi w końcu dojść do konfliktu, prawda? Romans Antoniusza z Kleopatrą jest przez Oktawiana bardzo mocno propagandowo wykorzystywany. W Rzymie jest Antoniusz przedstawiany jako zdrajca, jako człowiek, który zaprzedał się Egiptowi, człowiek, który woli spędzać czas na zbytkach Egiptu, pławić się tam w luksusach, niż dbać o tą swoją część tego imperium, tego, tego nowo powstałego państwa rzymskiego. W zasadzie osobą, która prze do konfliktu, jest młody Oktawian. On tutaj dostrzega po swojej stronie plusy, wie, że może wykorzystać sojusz Antoniusza z Kleopatrą przeciwko nim. Czyli w oczach opinii publicznej w Rzymie można przedstawić Egipcjan jako wrogów, tak w skrócie, a wspierających, wspierającego ich Antoniusza jako zdrajcę. Po prostu zdrajcę interesów rzymskich. Na tym tle dojdzie do kolejnej już wojny domowej w tak krótkim okresie. Bardzo krwawej, bardzo burzliwej wojny domowej. Do decydującej bitwy tego konfliktu dojdzie w wyniku bitwy morskiej u wybrzeży Grecji przylądka Akcjum. W trzydziestym pierwszym roku przed Chrystusem bitwa pod Akcjum. Jest to jedna z najważniejszych bitew w ogóle w dziejach w historii, ponieważ no raz, że doprowadza do klęski Antoniusza i Kleopatry, ale jest taką datą przełomową, takim momentem przełomowym, po którym to uważamy następuje tworzenie przez, przez Oktawiana tego, co nazywamy Cesarstwem Rzymskim. Nie? Czyli rok trzydziesty pierwszy to jest zakończenie wojen domowych, ostateczny już taki upadek republiki i początek budowania przez Oktawiana tego nowego ładu, tego nowego systemu politycznego, zwanego później fachowo jeszcze nie cesarstwem, a pryncypatem.
Tymczasem co u naszej romantycznej pary, nie? Co u Kleopatry, co u Antoniusza? No w wyniku klęski w bitwie pod Akcjum oni gdzieś chronią się w Egipcie, załamani. Oczywiście Antoniusz ściga ich bezwzględnie, wie, że wroga trzeba dobić, wobec tego jego armie ścigają rozbitego Marka Antoniusza bardzo bezwzględnie, docierają za nim do Egiptu. No a tam, co pewnie znacie z literatury, z filmów, Marek Antoniusz i Kleopatra siódma postanawiają popełnić samobójstwo. By nie stać się kolejną zdobyczą i, i, i nie być upokarzanym przez Oktawiana, z pewnością tak by było, prawda? Też by ich zabił, bo tutaj raczej byli konkurentami do władzy numer jeden, wobec tego jakieś tam wybaczenie, więzienie czy, czy wspólnota interesów nie wchodzi w grę, zostaliby najprawdopodobniej zabici. Rozumieją to bardzo dobrze i postanawiają honorowo popełnić samobójstwo. Na arenie politycznej, na arenie rzymskich dziejów zostaje nam znowu tylko i wyłącznie jeden, czyli Oktawiusz, który w wyniku sprytnych manipulacji, w wyniku niesamowitego nosa politycznego przejmuje kontrolę nad całą schedą po Juliuszu Cezarze, eliminuje wszystkich swoich przeciwników do władzy i w wyniku zwycięskiej bitwy pod Akcjum przystępuje do tworzenia takiego systemu dyktatorskiego, byśmy powiedzieli, systemu jedynowładztwa, nie? Który zwiemy Cesarstwem Rzymskim albo fachowo właśnie pryncypatem. Jak to mniej więcej wyglądało, czyli co on dokładnie zrobił? Czyli w roku dwudziestym siódmym przed naszą erą zaczyna tworzyć podstawy prawne nowego ładu. Z jednej strony obawia się wprowadzić takiego stricte cesarstwa, takiej stricte monarchii. To jest jednak wśród Rzymian bardzo niepopularne. On ma cały czas w pamięci, co spotkało Juliusza Cezara, którego właśnie postrzegała znaczna część społeczeństwa jako tego, który chce dokonać zamachu na republikę, który chce uśmiercić republikę. To, że tej republiki od dawna już faktycznie nie ma, tego oczywiście część ludzi i tak nie rozumie. To, to, to jest domena, to jest taka cecha geniuszów politycznych, którzy rozumieją dokładnie mechanizmy czasów i świata, które ich otaczają. Nie? Oktawian August do takich geniuszy politycznych bez wątpienia należał. On dokładnie rozumiał te mechanizmy, dokładnie rozumiał, co się dzieje, w jakim etapie rozwoju w tej chwili jest ustrój państwa rzymskiego i postanowił genialnie to wykorzystać. W skrócie, co zrobił? A mianowicie zostawił przy życiu, zostawił przy funkcjonowaniu, może tak bardziej by należało powiedzieć, wszystkie, w zasadzie wszystkie urzędy i wszystkie formy ustrojowe życia republikańskiego. Wobec tego mamy dalej konsulów, mamy dalej senat, mamy dalej tych wszystkich tam urzędników, prawda, i te wszystkie procedury, które mają w wyniku działań politycznych następować. Wszystko to zostaje, tylko że wszystko to jest pod kontrolą Oktawiana Augusta lub część urzędów bezpośrednio pełni Oktawian August. Nie? Oktawian jest mianowany zawsze konsulem, Oktawian August jest mianowany zawsze trybunem ludowym, czyli jakby zarezerwował dla siebie te urzędy, które dają największą władzę, pozostałe obdzielił swoimi, czy tam wśród swoich zwolenników, bezpośrednich, prawda, stronników, rezerwując dla siebie władzę. Cóż, cóż z Senatem? Ano ustalił nowy Senat, prawda, nowe listy Senatu, takie same jak, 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 jak tego starego Senatu, tam wielkich różnic nie było, ale o co chodziło? No, na listę senatorów wciągnął oczywiście tylko tych senatorów, którzy byli jego stronnikami, jak łatwo się domyśleć. Dodatkowo ustalił jeszcze zasady, że by być senatorem, trzeba posiadać odpowiedniej wielkości majątek. Tego majątku znaczna część tych senatorów nie posiadała, bo to olbrzymi majątek. Oktawian oczywiście posiada, można powiedzieć, nieograniczone ilości funduszy i zasobów. Te wojny, te podboje i tak dalej przysporzyły mu niezłych dochodów. Również decyduje o dochodach państwowych, rozdziela podatki państwowe, wobec tego czerpie pełnymi garściami. I on wielkodusznie postanawia tym senatorom dać odpowiednią ilość pieniędzy, by ci mogli wykazać, że posiadają odpowiedni majątek, by zasiadać w Senacie. Oczywiście w każdej chwili może zażądać zwrotu tych pieniędzy, prawda? Albo wręcz zabrać te pieniądze, które im dał. No i taki człowiek z tej listy senatorów wypada. Wobec tego nawet ci, którzy do końca nie byli przekonani, czy jednak stanąć po stronie Oktawiana, no chcąc zachować swoją pozycję, chcąc zachować miejsce pracy i to całkiem dobre, nie, w Senacie, siedzą cichutko i wykonują dokładnie to, czego chce od nich Oktawian. Czyli wszystkie te formy ustrojowe zostają zachowane, republikańskie, ale one nie pełnią już kompletnie żadnej funkcji. Bardzo często nazywa się to tak zwaną komedią republiki, że Oktawian August właśnie wykonał taką komedię republiki. Dla zwykłych ludzi, dla takiego pro, propagandowego obrazu Oktawian nie jest dyktatorem, Oktawian nie jest człowiekiem, który chce sięgnąć po jedynowładztwo. Jednakże faktycznie tak jest, nie? To jest człowiek, który rządzi.
Tworzy również siłę zbrojną, która jako jedyna może przebywać na terenie miasta Rzym. Jest to gwardia pretorianów, sławni pretorianie, którzy w późniejszych dziejach nieraz wsławią się w przewrotach pałacowych i różnego rodzaju spiskach. Bynajmniej oczywiście dowódca tej gwardii pretoriańskiej to również jest zaufany człowiek Oktawiana Augusta. W związku z tym zarówno siła wojskowa na terenie stolicy, jak i siła polityczna na terenie stolicy cała jest pod kontrolą Oktawiana Augusta. Dodatkowo zapanował nam pokój. Dla zwykłych ludzi jest to bardzo istotne, że można rozwijać handel, można rozwijać gospodarkę. Czy rządzi ten, czy inny, to nie jest takie istotne. Także taką komedią Republiki Oktawian August zapewnia sobie władzę, zapewnia sobie spokój, a jednocześnie ten właśnie nowy system, który on stworzył, nazywamy pryncypatem. Od słowa princeps, czyli pierwszy, a mianowicie oficjalnie, zgodnie z prawem, Oktawian August rezerwuje dla siebie tylko i wyłącznie jakby pierwsze miejsce na liście senatorów. Nie? I to jest niby wszystko, co on, co on pełni oficjalnie, no plus te jeszcze urzędy, które, które sobie tam co roku przyznaje, a w zasadzie na którego senat wybiera, wierny mu senat go wybiera. Jednak mimo wszystko nie jest ani dyktatorem, nie jest królem, nie jest żadnym tytularnym władcą, a jednocześnie sprawuje faktyczną władzę. Minusem tego systemu, minusem tego całego, tego całego pryncypatu jest fakt, że nie była to formalna monarchia, w związku z tym nie można było wprowadzić formalnej zasady dziedziczenia władzy. To w przyszłości okaże się bardzo wielką słabością państwa rzymskiego, że tak de facto kto ma sprawować władzę po śmierci, po śmierci no, cesarza, tak? Cesarza, bo to już w zasadzie jest faktyczne, cesarz tam princepsa i tak dalej. Póki będzie żyła rodzina julijsko-klaudyjska, z której wywodzi się Oktawian August, no to będą to kolejne osoby z tej rodziny. Ale ta rodzina w konflikcie o władzę będzie się bardzo skutecznie mordować. Nie? Tam trucizna szaleje, nóż szaleje. No, żona Oktawiana Augusta, Liwia, wyrżnie jedną część rodziny, wytruje jedną część rodziny, by torować drogę do władzy swojemu synowi Tyberiuszowi, który będzie kolejnym cezarem, kolejnym cesarzem, władcą Rzymu. Później szalony Kaligula wyrżnie kolejną część rodziny, Neron dorżnie jeszcze kolejną część rodziny. No i tak na przestrzeni pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat w zasadzie ta cała dynastia, ta, ta, ta cała rodzina zniknie nam z areny dziejów. No i pojawi się kolosalny problem, kto ma rządzić dalej Rzymem, skoro nie ma już tej sławetnej rodziny Augusta.
Ale to oczywiście temat na troszeczkę inne przemyślenia. Póki co Rzym stał się monarchią, taką faktyczną monarchią, choć formalnie nią nie jest. Pamiętajcie, formalnie nią nie jest. Faktycznie rządzi nią jeden człowiek. Przyjmując tytuły Augusta, przyjmując tytuł właśnie Cezara na pamiątkę Juliusza Cezara. To ta tradycja spowoduje, że słowo Cezar przekształci się później w słowo cesarz i stanie się taką, takim tytułem monarchy, który rządzi. Nie? Sami Rzymianie jakby nie znają, nie wiążą słowa Cezar od razu z jakimś tam władcą, prawda? Jest to po prostu na początku tylko i wyłącznie przydomek Gajusza Juliusza Cezara, natomiast przyjmowany przez kolejnych tych princepsów, tych władców faktycznych Rzymu, staje się w końcu takim ugruntowanym tytułem, niczym król, czy, czy, czy jakiś tam hrabia, prawda, czy sułtan i tak dalej, i tak dalej. Jest to już potem używane w czasach późniejszych równolegle ze słowem król, a nawet i wyżej, prawda, bo cesarz na przykład w średniowiecznej Europie zazwyczaj był jeden, królów mogło być więcej. Ale tu nie uprzedzajmy faktów. Póki co Rzym stał się cesarstwem. Co było dalej? No to w odcinkach następnych. Dziękuję wam bardzo za uwagę.